Siemanko, witam w kolejnym odcinku G T A cztery, Troje do tanga. Kończąc poprzedni odcinek, mieliśmy mieć, e, randkę z Michelle. Czyli nie pozostaje nam nic innego niż, niż, um, udać się do Michelle. Zobaczymy. On mi tak tutaj te F P S-y skaczą. Hmm. O, od razu lepiej. Dobra. Udajmy się do Michelle. Um. Dobra, jedziemy do Michelle. O, ustawmy sobie, jak to... A, punkt docelowy. No dobra. W sumie bym wiedział, jak tam do niej dojechać, ale dobra.
Please make a U-turn where safe. In four hundred yards, turn left, then immediately right.
Słyszycie tę muzykę? Co to jest? Dobra. Zobaczmy dalej. Jedziemy do Michelle, zrobimy naszą pierwszą randkę. Już podejrzewam, że jadąc na randkę Roman zadzwoni. No, jak zwykle pewnie będzie miał kłopoty, jak to u niego bywa. No ale...
Turn right.
Miałem tego G P S-a zrobić po polsku. O, mówiłem. O, odbierzemy.
Niko, Bledar has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you? I... <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Okej, dobra, zmiana planów, jedziemy na korty. Tylko teraz, kurde, jak tu się jechało na te korty?
Please proceed to highlighted route.
Hmm.
Please make a U-turn where safe.
Ajajajajaj. Ustawmy sobie znacznik. A tu są korty. Kurde, źle bym pojechał. No dobra. Do Romana proszę.
In one hundred yards, turn right.
Lecimy. No cóż, będzie trzeba go chyba ratować przez całą grę, bo z tego co widzę, to wiecznie ma kłopoty, się zadłużył chłopak.
In one hundred yards, turn right.
Ale cóż, damy radę. Hmm, w sumie mogłem przez środek polecieć.
In fifty yards, turn right.
Fajnie by to wyglądało. Dobra, jedziemy.
In one hundred yards, turn left.
A, dobra, chyba jednak driftować nie będę.
Calculating route.
Uratuj Romana. No to przecież jadę go ratować, no.
In ten yards, turn right.
Spokojnie. Wciśnij. Włączyć lub wyłączyć. Włączyć, dobra, jedziemy. O, tu są te korty.
You have arrived. Please proceed to highlighted route.
Dobra, ale my zrobimy myk. Jeden. Podejrzewam, że to będzie ich auto. Dobra, tak zostawimy.
Please.
Idziemy ich ratować. W sumie go. Pobiegnijmy. Sport to zdrowie. Bo już ich słychać.
Screw you!
Skacz. Go. Co teraz będzie?
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Hey! Shit! There he is! Keep on fat boy here and I'll talk to him! Our problems with your cousin.
I told you to stop. Now it's too late.
Wow. Pobij. Pach. I patrz, ginie śmieciu. Kurde, bo może ja zginę pierwszy. No.
I don't want this to get really ugly.
This beating is for Dardan!
No giń śmieciu.
You are a bitch just like your cousin!
I kop. Go.
Dardan is my brother!
Fajnie wiedzieć. O kurde.
There's what I owe, plus interest!
Oh, oh, you think I'm a joke?
Dobra, wiem, leżącego się nie bije, ale cóż. No i co teraz będzie?
You all right, cousin?
Yeah. Fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Go, go, go! Aj, mogłem jednak ten wziąć. Mogłem jednak ten drugi zostawić. A w sumie to by nawet nic nie pomogło, bodajże. Wsiadaj. Kurde, ten nie umie biegać chyba. Goń, Dardana.
Calculating route.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer.
A co tam było? Kaczka.
Me and you, Niko. Me and you are going to show them. Fucking Dardan smashing my fucking stuff.
A to było A, dobra.
Who does he think he is? <clears throat> Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan. Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Tak jak pisał w listach, to chyba faktycznie były kłamstwa same, nie?
Please proceed to highlighted route.
Go. Trendem pojedziemy, pojedę tutaj tędy. To my też to zmienimy. Tu i tu.
Shit!
Ajajajajajaj. Nie tak jak chciałem, ale dobra.
Please make a U-turn where safe.
Ten G P S mnie zaczyna wkurzać.
Shit, we've got to catch up to him!
Dalej. Czemu tu nie ma dopalaczy?
In two hundred yards, turn right.
Dopalacze by się tutaj przydały. Nie żeby coś, nie? Ale... A, mogłem prosto lecieć, czy nie? Gdzie bym wyjechał? Uuu, kiepsko by było. Dobra.
Please proceed to highlighted route.
Ale jest tutaj przed nami i zgubimy go najprawdopodobniej.
Calculating route.
Gdybym miał... Nie, nie mam pistoletu. Gdybym miał pistolet, to bym go zestrzelił jakoś.
Calculating route.
A ty!
Fuck off!
Kurde.
Please make a U-turn where safe.
Śmietnik. Go, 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 go. Jest. Samochód. Kurde.
Dardan is stopped. He's trying to get away on foot.
Gonimy go. Biegnij, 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 Niko, biegnij. Dobrze, no to wiem, co wskazuje ikona na radarze. Lecimy dalej. Tu jest.
Your cousin owes us money! Shithead!
Zabij Dardena. A, nie to klikałem. O ty!
Stay there!
You broke my arm already! There's what we owe you, Dardan.
Do widzenia.
Nothing else.
Kurczę, a mogłem go tutaj zabić, to bym jeszcze nóż miał. Ja. Dobra, biegniemy dalej. Ajajaj, kurde, myślałem, że wylecę. Nie, mam mało życia, nie będę skakał przez ten. Widzę, że będzie trzeba skorzystać pierwszy raz z hot dogów. No. O, jeszcze drzwi zamknę.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
Dobrze, fajnie. Tylko wyłączymy jeszcze tylko... O, dobra. Gonimy. Do bazy.
In eight hundred yards, turn left.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian.
Oj, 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 oj. A w ogóle ja tutaj taksówek jeździ, nie wiem, czy zauważyliście.
Bulgarin. He lived on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not.
O kurde, o.
It made my life impossible. There was no avoiding him.
Dobrze jest, jedziemy.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
Kolejna, to jest jeden, dwa, trzy.
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
Trzy taksówki. Już minęliśmy.
And to see your cousin, of course.
Zobaczymy, ile będzie, jak będziemy jechali do bazy.
Of course.
O, czwarta.
We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me.
O, Michelle napisała S M S a.
We will see if things are that simple.
O kurczę, sorry. Dobra, minęliśmy cztery taksówki w sumie.
You have arrived.
Dobra.
Thank you, cousin. I'll see you later.
Hmm. A, dobra. Zapiszmy to. Przeczytajmy S M S. Gdzie się podziałeś? Nie mogłem się znaleźć. Coś. Opcje, połącz.
Hi, you've reached Michelle's phone.
Ajajaj. Szkoda, dobra. No, powiem tak, ta taksówka mi się trochę znudziła. Tu stoi fajne autko nawet. Parkowanie równoległe. No i co trąbisz? Co za... Chyba to zaraz zrobię. No jaki typek. Dobra. Co za gościu? No. Co za typ, nie wierzę. Kim ty jesteś? <laughs> Jeszcze na dodatek. Widać jakiś dziadek.
Leave me alone!
A ja, ja spadam. Dobra, bierzemy samochód i spadamy stąd. Widać, że tutaj jeździć nie potrafię. O. I wybijamy szybkę. I o. O, wyłączy się. W końcu się wyłączyło, dobra. Jedziemy do tego, do domku. O, wow, wow, wow. A tym się jakoś lepiej jeździ. Ach, ten dźwięk. Da się to wyłączyć radio? Da się, Z chyba albo X. O, słuchajcie, nie? O, bo jeszcze rozwalę. O, nie, no, no, dobra. Dobra. A, jeszcze sprawdzimy tak. Dobra, silnik wyłączony, idziemy zapisać gierę. Zapiszmy stan gry i pojedźmy do Michelle. I zróbmy w końcu... A, po hot doga miałem iść. Właśnie. Zapisz stan gry. Cięcie. Dzień dobry. Drugi dzień. Sprawdźmy, czy możemy już zadzwonić po Michelle.
Hi, you've reached Michelle's phone.
Ajajajajaj. No nic, trudno. Mówi się trudno. A jak pojedziemy do niej? Spróbujmy. No tak. Odbierać się nie odbiera, ale... Jakieś takie... No dobra. Czekaj się. Ja sobie tutaj muszę... Dobra. Jedziemy po Michelle. Chodzić nie potrafią. A, w sumie nie. Moja wina.
Chyba tutaj licznik zamontuję do tego, <clears throat> do G T A, bo samo dobrze to wyglądało. Dobra, postawmy samochód. On nie ma A B S-ów. Widać to. Dobra. Idziemy ładnie, pięknie do Michelle. Pierwsza randka. Ale mam F P S-ów, ja cię. trzysta. trzysta sześćdziesiąt. Ale fajnie skaczą. I czternaście. W miarę upływu czasu poznasz Liberty City. O, nowych przyjaciół i w ogóle fajnie. Co to było? Co to było? To tylko taką chwilę trwało? Nie. Bez przesady. Ja nic nie robię. Będziesz mógł bawić się wspólnie z nimi przy różnych grach, oglądać... A, już kumam, o co chodzi. To jest ten, pokazywanie, co można robić na pierwszej randce. Na to wychodzi. Zobaczmy. Hmm.
Coming!
Patrz, telefonów się odbierała, ale w domu siedziała, nie?
Who is it?
Hey, it's Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Oh, well, I like things clean.
I can see that. But, uh, everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. O C D or something?
Oh.
So, where are you taking me?
Uh, you look good.
Oh, thanks. <laughs>
Jaka zmiana tematu, nie wierzę.
I don't know. Uh, I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh, fun fair.
Ty.
Yeah, great! Let's go! Love the fun fair. Actually, we call it, um, carnival here.
To był chyba jakiś sarkazm.
Just a little difference. Uh, whoop-de-doo!
Nieprawdacie?
No dobra, to jedziemy do wesołego miasteczka. No jeszcze jej samochodem, a mój samochód?
Calculating route.
No nie, bez jaj.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
Really? Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Roman? <laughs> He's made some mistakes. Got involved with people he shouldn't have, but really, he is a legitimate businessman.
Nie chcę mi auta rozwalić, jak to będzie wyglądało, nie? Na randce gościu samochód rozwalić.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Ale depnąć mogę. Lecimy. Dobrze. O, tu fajna terenówka stoi. Ale o ile się nie mylę, to wesołe miasteczko jest chyba zamknięte.
Oh, hey, Niko, the carnival isn't open.
You have arrived.
I think they're gonna turn it into a big Las Venturas-style theme park.
Las Venturas.
There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames?
Cool. Let's go bowling then.
Tam jest. Zabierz Michelle do kręgielni. Nadąża w ogóle? <laughs> Jaki sprinciak.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here.
I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people here than me.
More assholes, maybe.
W sumie nie dziwię się. Na razie to kogo on poznał? Michelle? Romana to znał. Dardena, którego zabił. Tych całych lichwiarzy. I jak się nazywała ta Romana dziewczyna? Hmm. Nie pamiętam, nie pamiętam. No ale w sumie poznał tylko ich. I tam ludzie ze statku, których znał, to oni też się w sumie nie liczą. Czyli w sumie poznał tylko trzech dupków. I jedną kobietę. Ciekawe, jak z nią się życie potoczy. Tymczasem idziemy na kręgielnię. Dobra, pobiega sobie chwilę. O, lubi biegać, dobra. Od razu mówię, ej, pierwsze pięć randek jest z Afriko, ale fajnie.
Hello, my friend. Welcome to Memory Lane.
Beg your pardon.
We have a lane open just for you.
Jak on gada? Dobra. Wybieramy pierwszy, bo to...
I'm not great at life, but Bowl like an angel.
Używaj A D do poruszania się. Wciśnij lewy przycisk, aby ustawić pozycję do rzutu. Aby sprawdzić wynik. Dobra, dobra. Rzuć kulą jedynie myszkę do siebie i natychmiast... A, w drugą stronę! Kurde. No, ale pierwszy rzut nie był zły, no. Muszę sobie zrobić więcej miejsca na biurku. Tak powiem wam. Trochę się... E, dobra, to w sumie ruszmy się trochę w tą stronę. Nabieramy tempa i go! O kurde. Elegancko! Widzieliście to wszystkie naraz.
Here goes.
No. Pochwal się, jak ty rzucasz. No dawaj. Uwaga, uwaga, uwaga. Ha! Brawo. Brawo.
Don't get a gutter.
Nie, nie pominiemy rzutu. Tak. Mogę chodzić? Nie mogę chodzić. Uwaga, rzuca. I...
I got it.
Skubana.
This is it.
Tak, dobra. Pach. O, co tak wolno? O kurde, spada mi. Zeszła. To nie ma... O. No ja mógł spaść. Nie wierzę. Co tak słabo mi poszło?
Watch this.
Dobra, ja tam oszukuję jak nie wiem, no jakiś... Fach. Znowu tak... O, nie! Fuck this shit.
Shit.
Shit. No nic. Dobra, pominiemy ciebie. Ale w sumie wygrywam. No nie wierzę. Czy wy to widzieliście? Co jest nie tak, no?
I'm not much of a bowler, it turns out.
This is it.
Spróbujemy jeszcze raz. No nie wierzę, nie.
Oh, crap.
Nie, to trzeba wyciąć, to trzeba wyciąć, naprawdę, no ten rzut. Nie, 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 to jest niemożliwe, nie, dobra. A ona też się trafiła ani razu. Ona po mnie ściąga jakiś, dobra, jeszcze raz. Pach. Co jest z tą kulą? Dobra, trzy wbijam.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
A może muszę prosto. Zobaczmy teraz.
Nie ruszam, nie ruszam. Zejdź. No nie! Trzy zostały, czy wy to widzicie? A ona nic. Ona mi daje fory jak nic. Ona mi daje fory jak nic. Jak nic. Co jest? I to było piękne prawie, że tylko jest jeden problem.
I'm not great at life, but I bone like an angel.
Nie zbiję tych wszystkich, co tam są. Jedna zostanie na bank. Trochę się ustawimy się, ustawimy się i poszły. Kurde, co tak wolno mi leci?
There's nothing.
Dobra, to nie. Co? Ona wygrywa. Przegrałeś tę partię. No nic. Mówi się trudno.
Huh, I thought you'd be better at that, Niko. <laughs> Well, we had fun, didn't we? Will you take me back home now?
Nie.
I'm not going to make you take the subway. Let's go.
Dobra. Nie. Pytała się, czy odwiozę ją do domu. Ale najlepsze jest to, że to ona dała samochód.
So, you don't know many people here in Liberty City? No boyfriends or husbands or anything?
Więc...
No, I guess I'm married to my job.
Nie no, spoko, nie?
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory. What do you do exactly?
You're a hard girl to talk to, Michelle.
I guess you're not used to talking to American women.
I guess.
Przyspieszmy. Ale jak ona biega, nadąża przynajmniej. Nadąża, nadąża. Nie wiem jak to tam. Dobra. A jak on biega. No nic, dobra. Wsiadajmy do tego samochodu.
Calculating route.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here? I don't know.
I think you do.
No, o.
There must be something that made you leave your home and come here.
Nie możemy rozwalić żadnego... O, włączymy długie, na długich pojeździmy.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
Oślepimy trochę kierowców.
There's nothing else about Liberty City then?
Kolejna taksóweczka.
Just Roman?
Maybe there is more to this place.
Aj, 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 aj.
I'm not sure yet.
I po lampce. No nic. To trudno, przecież nie nasz samochód.
Four hundred yards. Turn left.
Dobra.
Jedziemy do tego domu. Zawieziemy Michelle. I ciekawy jestem, czy nie, mojego samochodu nie będzie, bo już zniknął jeszcze jak żeśmy wsiadali do jej. No to trudno, będzie trzeba skować nowe, a tutaj jadą lody.
In ten yards, turn right.
Dobra, nie, bo te światła za duże są. Co to było?
You have arrived.
Okej.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
See you soon.